No, wracając do hulajnogi, to przyszedł taki czas, że <clears throat> w nowej hulajnodze w końcu złapałem kapcia. Nie wiem, czy to ja, czy koleś jechał na CPN i złapał mi tego kapcia, to już bez znaczenia, musiała przyjść taka pora, dlatego nowa hulajnoga na razie jest uziemiona. Zamówiłem 5 dentek w Chinach, od razu pakietowo jest taniej, przydadzą się na zapas, a na razie reanimuję starą SXT. Właśnie przed garażem ją dojeżdżałem, no buja się to chyba, nie wiem, z 15-20 na godzinę, bo akumulator do dupy, ale z kilometr dwa nią zrobię, tak byleby do pracy dojechać, z domu do domu czy do garażu, przewieźć jakąś paczkę z paczkomatu, także podłączyłem na razie starą hulajnogę. No, to jest nowy zasilacz do nowej, a do starej tutaj na razie się ładuje. Podejrzewam, że poładuje się z pół godziny i zgaśnie, bo on już jest tak dorżnięty, ten akumulator. Chociaż ten akumulator ma tylko nieco ponad rok, no ale to jest taki zastępczy kupiony z OLX-a, no i okazuje się, że lipne są te akumulatory, bo on już po 3 miesiącach był taki, no prawie w takim stanie jak teraz. 3 miesiące w miarę pojeździłem, tak od kilkunastu kilometrów, co każde ładowanie to spadało o jakieś 5-10%, także no po około 10-20 ładowaniach maksymalnie ten akumulator już przejeżdżał tylko ze 2 kilometry i tak mu zostało. Także straszna lipa, no ale jako awaryjny może służyć <clears throat> tej starej SXT. No i na razie tak się będę nią bujał te 15-20 na godzinę, bo no nawet jak na początku po naładowaniu turbo mi załapie i tam niby teoretycznie do tych 40 powinienem się do 50 km na godzinę rozpędzać tą hulajnogą, jakby akumulator był dobry. Tym bardziej, że mam tutaj mniejszą zębatkę sportową, no ale no z takim akumulatorem niestety nie pojadę tym więcej niż 20-30 na godzinę. Nawet nie będę używał turbo, bo 2 razy szybciej wypija akumulator, tak na trybie eko, żeby tylko się przejechać ten kilometr, góra 2. Pewnie jak będę chciał nią do pracy pojechać, to będę musiał ze sobą zasilacz brać i doładowywać w pracy, żeby potem z powrotem pod górkę dojechać do domu w miarę przyzwoitym tempie, bo na dorżniętym akumulatorze ona się jakoś toczy, ale tak mozolnie, że to już lepiej prowadzić. No bo do pracy mam w dół, także tam to jakoś sobie pojadę nawet na słabym akumulatorze, ale wracając muszę ją doładowywać. No ale że do pracy mam niedaleko, też tylko kilometr, także jak sobie tam doładuję, to spokojnie dojadę na tym akumulatorze, a na opony, znaczy na dętki do nowej hulajnogi muszę czekać co najmniej 2 tygodnie. Tam jest napisane, że do 15 dni, ale nie wiadomo kiedy wyślą.
I czy to się nie przeciągnie, także no hulajnoga nowa uziemiona, no. I to na tyle.